Witam serdecznie, Natalia Burzyńska-Mangone. Dostaję od Was bardzo wiele pytań na temat tego, dlaczego warto dołączyć do Oriflame. I postanowiłam, że odpowiedź na te pytania nagram w formie filmiku. Mało osób wie, że z oferty Oriflame można korzystać na trzy różne sposoby. Pierwszym z nich jest po prostu kupowanie kosmetyków tylko na własne potrzeby, bez marży, bez trzydziestoprocentowej marży, którą normalnie zarabia konsultant. W takim przypadku możemy zamawiać wtedy, kiedy chcemy, tyle ile chcemy, nie ma żadnych wymogów co do wielkości, składania zamówień co do ich częstotliwości. Po prostu rejestrując się raz poprzez stronę odkryj różnicę kropka p l można, można sobie korzystać z tej możliwości przez, przez rok i nikt nas nie będzie ścigał za składanie zamówień, za, za to, że nie składamy regularnie zamówień, o ile, o ile nie potrzebujemy ich składać regularnie. Drugą opcją jest pokazywanie katalogu, czyli zostanie konsultantem. Zostanie konsultantem też w zasadzie nas do niczego nie zobowiązuje, ale dzięki temu możemy, możemy zarabiać pieniądze, bo zarabiamy trzydzieści procent marży na każdym z produktów, które sprzedamy. Pozwoli nam to zarobić na jakieś dodatkowe przyjemności, na, na rachunek telefoniczny, czy, czy na paliwo na przykład. Moja koleżanka zawsze sobie zarabia w ten sposób na, na paliwo, bo dojeżdża do Wrocławia. Także w ten sposób można sobie do, dorobić. Natomiast trzecią opcją korzystania z oferty Oriflame jest budowanie zespołu i zarabianie większych pieniędzy, odczuwalnych pieniędzy właśnie poprzez, poprzez budowanie grupy w Oriflame. Ja się zajmuję właśnie głównie, głównie tą trzecią opcją i od dwa tysiące siódmego roku utrzymuję się tylko i wyłącznie z pracy z Oriflame właśnie, właśnie z tej trzeciej opcji. Nie będę ich, tych opcji bardzo rozwijać w tym filmie, natomiast podsumuję te najważniejsze rzeczy, które, które się uzyskuje wraz z rejestracją w klubie Oriflame. One wszystkie, wszystkie te rzeczy, o których teraz będę mówiła, obowiązują w każdej z tych trzech opcji, o których, o których powiedziałam. Więc pierwsza rzecz jest taka, że właśnie kupuje się wszystkie kosmetyki w firmie Oriflame bez trzydziestoprocentowej marży. Nie trzeba ich zamawiać co katalog, nie trzeba ich zamawiać na żadną określoną kwotę. Można je zamawiać przez internet, można zamawiać telefonicznie, mailowo, es em esem, faksem. W zasadzie mamy, mamy um, wszystkie, wszystkie możliwości, jakie tylko sobie możemy wyobrazić. Paczki można odbierać w domu, to jest bardzo wygodne, że kurier nam może przywieźć paczkę do domu. Możemy odbierać w jednej z placówek Oriflame, tych placówek jest prawie trzysta w całej Polsce. Możemy odbierać w paczkomatach, ja bardzo lubię tą opcję, bo, bo mamy sporo czasu na to, żeby o każdej porze dnia i nocy przyjść i naszą paczkę odebrać. Także, także są, Są fajne opcje na właśnie na odbiór paczek. Kolejną rzeczą jest to, że za kosmetyki nie trzeba płacić od razu, tylko mamy na to czternaście dni, więc zwłaszcza jeżeli się sprzedaje kosmetyki, no to, no to nie trzeba zakładać pieniędzy za klientki, tylko w momencie, kiedy one nam zapłacą, to płacimy my w firmie. Płacić można albo w placówce, albo też przez internet, także, także też jest dużo różnych możliwości. Też jest dużo punktów w całej Polsce, w różnych sklepach, marketach, na pocztach, gdzie, gdzie można, gdzie można po prostu pójść i wpłacić pieniądze za swoje rachunki. Co jest bardzo ważne, że każda osoba, która dołączy do Oriflame, może korzystać sobie z dodatkowego programu dla nowych klubowiczów, który się nazywa programem Witamy. Zawsze Oriflame przygotowuje jakieś fajne prezenty dla nowych osób. Jaki jest aktualny program Witamy, możesz sobie sprawdzić na stronie odkryj różnice kropka p l. I te programy polegają na tym, że jeżeli się zrobi, jeżeli się będzie robiło regularnie przez trzy katalogi zamówienie na wysokość osiemdziesięciu punktów, bo w Oriflame każde zamówienie jest punktowane, każdy kosmetyk ma wartość punktową. I wtedy jak mamy takie zamówienia na osiemdziesiąt punktów przez trzy katalogi, no to przez trzy katalogi odbieramy sobie dodatkowe nagrody. Często są one wartości powyżej trzystu złotych, także jest to też fajna opcja. Kiedy zamówimy jakiś produkt i nam się nie sprawdzi, albo kolor jest nie taki, bo czasami tak się zdarza, albo klientka na przykład zrezygnuje, to też nie ma żadnego problemu, bo każdy kosmetyk można oddać zużyty nawet do jednej trzeciej w przeciągu trzydziestu dni od daty zakupu. Z tyłu na katalogu, jak sobie zobaczysz, to jest napisane, że można oddać w przeciągu dziesięciu dni, ale jest to informacja dla klientek, żebyśmy my jako klubowicze mieli jeszcze czas po tych dziesięciu dniach, jak ona nam odda, żeby zanieść to do firmy czy, czy, czy przesłać. I dostajemy sto procent zwrotu wartości tego produktu, także nie odejmują nam trzydzieści procent za, za zużycie kosmetyków. Co jest bardzo ważne, zwłaszcza dla osób, które polecają produkty dalej, jest, jest dostęp do wszystkich próbek. Próbki można sobie zamawiać, są próbki w zasadzie wszystkich produktów, zapachów, kremów, żeli pod prysznic, czego tylko dusza zapragnie, więc można kosmetyki wcześniej sobie przetestować, zanim się je zakupi. Co jest też bardzo istotne moim zdaniem, każda osoba, która, która zarejestruje się do Oriflame, do mojej grupy, ma dostęp do, do szkoleń. Do szkoleń kosmetycznych, marketingowych. Są to szkolenia online. Jeżeli, jeżeli mieszkasz w, jeżeli mieszkasz na przykład we Wrocławiu, to też są fajne organizowane szkolenia offline, czyli w życiu realnym. Tam też można w nich uczestniczyć. Kosmetyczka Oriflame też organizuje szkolenia na różne, różne tematy makijażowe, pielęgnacyjne, jak sobie zrobić spa domowe. Dużo różnych ciekawych tematów i takie szkolenia są organizowane też w całej Polsce, także z tego też sobie można korzystać bezpłatnie. Są też płatne szkolenia, one kosztują czterdzieści złotych i to są szkolenia makijażowe i po tych szkoleniach też się dostaje certyfikaty ich ukończenia. Um, Cóż więcej, jest bardzo dla mnie w zasadzie jedną z najważniejszych rzeczy, jakie, jakie jest w Oriflame, to jest to, że, że ma się kontakt z fajnymi ludźmi. E, tutaj wszyscy są generalnie pozytywnie tacy nastawieni, pozytywnie zakręceni ludzie, z którymi ma się kontakt przez cały czas, nawet jeżeli się pracuje tylko i wyłącznie na internecie. E, Więc jeżeli dołączysz do mojego zespołu, to, no to będziesz ze mną mieć stały kontakt. Ja będę odpowiedzialna za to, żeby Ci pomóc, żeby, żeby pomóc Ci stawiać pierwsze kroki w tej firmie, żeby, i żebyś korzystała z Oriflame w taki sposób, w jaki chcesz, bo tak jak mówiłam, tych sposobów jest kilka. I, i czasem zaczyna się od kupowania kosmetyków dla siebie taniej, a potem ktoś chce spróbować je może sprzedawać. Potem, potem jak widzi, że pieniądze jednak się zarabia, że, że te pieniądze spływają na konto, no to chce się troszeczkę więcej, może zechcesz też spróbować budować grupę i zarabiać te większe pieniądze. Także jeżeli, jeżeli chcesz, chcesz spróbować, chcesz rozpocząć swoją przygodę z Oriflame, to ja Cię serdecznie zapraszam do swojego zespołu. Możesz do niego dołączyć, rejestrując się poprzez stronę odkryj różnicę kropka p l i tam jest zakładka rejestracja. Na tej stronie też sobie możesz poczytać o wszystkim, o czym powiedziałam. Śmiało zadawaj mi pytania, ja na nie bardzo chętnie odpowiem i, i będę po prostu się z Tobą wtedy kontaktowała. Dziękuję bardzo za, za uwagę i pozdrawiam serdecznie. Pa!